Witajcie, dzisiaj taki paczkowy dzień. Od samego Barsuma dostałem prawie 60 kg elektroniki. Plus doszły trzy inne paczki. Więc naprawdę. Teraz będzie partyzantka, już nie ma miejsca na moim warsztacie, który faktycznie już jest magazynem. Pootwieram te pudełeczka i tak na szybko zobaczymy, co Barsum mi wysłał. A Barsuma tematykę znam, więc tu nie ma zaskoczenia, podobno. Otworzę sobie poza kamerą już i nagrywam. No, musiałem zmienić miejsce, bo po prostu będę przesypywał płytki z powrotem do kartonu po bananach, bo inaczej jak wyjmę je wszystkie, a jest prawie 60 kg, to nie ruszę się już na pewno. Drobnica, plątanina kabelków różnego rodzaju do przebrania. Lampa od telewizora. Kabel od drukarki. Kolejny. Telewizorki. Telewizorki teraz jeszcze dodatkowo zbieram tranzystory. Będzie z tego fajny film. Części telefonów. Uważajcie na te baterie. Być może zrobię też film poglądowy. Jak ją wystarczy uderzyć i zmienia się już w bombę zapalającą. Płyteczki, tranzystorki, dużo tranzystorków. No będzie z tego odzysk, odzysk, odzysk. Układy scalone duże, oczywiście. Na wyświetlacze nie mam pomysłu. A też się przewijają. Nie wiem co to. To jest duży zasilacz. Aha. Robot sprzątający. No i gitara. Będzie odcinek.
Co to jest? Puste, bo wątpię, żeby było $1 000 000. <laughs> Okej, elektryka. Super. Bawiłem się takimi ostatnio. Bezpieczniki. Znowu płyteczki. O, prędkościomierz, to jakiś motorek. Nie znam się. A tak wygląda. Kolejne przełączniki, rozłączniki, styczniki. Nie wiem co to. Płyteczki, kabeleczki. Kolejna elektryka. No i w tym pudełku jeszcze mnóstwo plątaniny kabelków. Takie bezpieczniki. To jest na kaloryfer. Ustawiamy sobie temperaturę grzania. Więc to pudełko byśmy zakończyli na tym etapie. Pudło numer 2. Płytki, płyteczki. Miałem jakiegoś widza, straciłem z nim kontakt. Chciał zbierać, żebym mu zbierał różne głośniki od telewizorów. No i zacząłem zbierać, to straciłem kontakt z nim. Dysk, bateryjka laptopowa, płyteczki, pilociki, nie mam pomysłu na nie. Znowu akumulatorki. Płytka, ale widzę coś fajnego. Do mojej kolekcji PRL-owskiej Unitra MK232P Automatic Radyjko. Super. Kolekcja fantów odzyskanych będzie się powiększać. Routerek. O, takie coś kiedyś to było coś. Znowu bezpieczniki.
I zajrzyjmy jeszcze do tego pudełka, co tam zostało. No jak widzicie, o, fajny tranzystor. Masa rzeczy do przebrania. Karta gwarancyjna. Instrukcja na ten telefon Panasonic. I bateryjki luzem. No to co? Trzecie pudełko. Ideal komputer. Nie wiem co to. Program kaset. Ale zostanie do identyfikacji. Pudło numer 3. Zaczynamy też elektroniką z telewizorów. Ogromna ilość płytek. Drobnicy wszelakiej. Nawet penseta. Kabelki lany. Nówki nie otwierane nawet. Ogrom płytek z wszelakimi układami. Nawet takie akumulatorki ołowiane. Mam już ich kilka i będziemy z nich odlewać ołów. Dobrze, wiecie co, ja nie będę przesypywał na razie z tego pudła, bo już nie mam gdzie się ruszyć. Dzięki Ci, Barsum. Odwdzięczę Ci się, ale to będziecie o tym wiedzieć. Ja się biorę za segregację tutaj, bo naprawdę paczek mi doszło mnóstwo, a muszę mieć drożność warsztatu. Zwłaszcza, że
Byłem wczoraj na złomie. Jak widzicie, ogromny karton styczników i będzie też co robić. Dziękuję ślicznie, Barsum. Jesteśmy w kontakcie. A ja Was wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie. Cześć.